Cześć! W dzisiejszym filmie dowiesz się, jak rozmawiać z tłumaczem na temat terminu wykonania zlecenia. Z jednej strony chcesz, aby tłumaczenie było wykonane możliwie jak najszybciej, z drugiej strony tłumacz ma swoje moce przerobowe, ma inne zlecenia, które musi wziąć pod uwagę. I w związku z tym powstaje pytanie, czy tłumacz musi zawsze być dyspozycyjny? Jak się umówić na termin wykonania pracy tak, aby obie strony były zadowolone? Dowiesz się tego z dzisiejszego filmu, a dodatkowo przedstawię Ci 3 sposoby, jak rozmawiać, żeby znaleźć rozwiązanie, gdy dogadanie się co do terminu wydaje się niemożliwe. W jednym z moich ostatnich filmów omówiłam jedno z najczęściej zadawanych pytań przed zleceniem tłumaczenia. Pytanie dotyczyło oczywiście ceny i zapraszam Cię do obejrzenia tego filmu. Link do niego znajdziesz w opisie na dole. Dzisiaj natomiast zajmę się drugim najczęściej zadawanym pytaniem, czyli na kiedy będzie gotowe tłumaczenie. Wiele osób sądzi, że tłumacze, ponieważ są freelancerami, czyli wolnymi strzelcami, są zawsze dyspozycyjni, są zawsze wolni, po prostu czekają na zlecenie od Ciebie. Natomiast rzeczywistość wygląda trochę inaczej. Z mojej perspektywy bycie freelancerem oznacza, że jestem moim własnym szefem i mam wolność przyjęcia lub odmówienia zlecenia w zależności od moich możliwości i od tego, czy chcę lub mogę wykonać dane zlecenie. W każdym razie od czasu do czasu spotykam się z sytuacją, że przychodzi do mnie klient, powiedzmy z 30-stronicowym raportem i oczekuje, że tłumaczenie będzie wykonane w ciągu 2 dni, a najlepiej na wczoraj. Nie zawsze jest to możliwe, ale jest kilka możliwości budowania owocnej współpracy. Tak, żebyś Ty wiedział, że tłumaczenie będzie wykonane na czas, a z drugiej strony, aby tłumacz nie pracował pod presją czasu lub kosztem swojego zdrowia czy życia rodzinnego. Jakie są moje propozycje? Po pierwsze, przyjmij, że tłumaczenie będzie potrzebowało mniej więcej tyle czasu, ile czasu potrzebowałeś, żeby przygotować dany dokument. Powiedzmy, jeżeli mówimy o tym 30-stronicowym raporcie, to zapewne pracował nad nim zespół, zbieraliście dane, przygotowaliście ten materiał, trzeba było go napisać, sprawdzić i to trochę trwało. Podobnie tłumacz musi napisać tłumaczenie, musi je sprawdzić, sczytać i dlatego warto założyć, że tłumaczenie będzie trwało mniej więcej tyle samo.
I najlepiej przy planowaniu projektu od razu założyć pewien czas na przygotowanie tłumaczenia, tak żeby nie było to zadanie takie wciśnięte gdzieś przypadkiem. Standardowo w ciągu jednego dnia roboczego tłumacz może wykonać 5 stron tłumaczenia. I oczywiście można przyjąć, że są sytuacje nieoczekiwane, że planowanie nie jest możliwe. I w takich sytuacjach można poprosić o tłumaczenie ekspresowe, czyli mniej więcej 6-8 stron tłumaczenia dziennie. Musisz tylko pamiętać, że przy tłumaczeniu ekspresowym stawka również jest nieco wyższa, mniej więcej 50% stawki standardowej. Także pamiętaj o tym przy planowaniu tłumaczenia. Zanim przejdziemy dalej, zostaw mi lajka pod tym filmem, jeśli Ci się podobał, aby więcej osób się o nim dowiedziało. Kolejną propozycją jest tłumaczenie przez kilku tłumaczy naraz. Jeśli Twój projekt obejmuje kilka czy kilkanaście dokumentów lub ten jeden dokument jest wyjątkowo obszerny, a czas nagli, warto pomyśleć o zbudowaniu zespołu tłumaczy. Możesz ich znaleźć samodzielnie lub poprosić Twojego głównego tłumacza o znalezienie godnych polecenia tłumaczy, tak aby ten cały projekt był podzielony na kilka osób, które pracują równolegle. I w ten sposób ten duży projekt będzie wykonany znacznie szybciej. Jeśli z kolei projekt nie jest zbyt duży, a Twój tłumacz nie może się go podjąć, na przykład bo nie ma mocy przerobowych, jest chory lub planuje urlop, wtedy poproś go o zastępstwo lub po prostu sprawdź, czy możesz poczekać, aż ten tłumacz będzie do Twojej dyspozycji. I tutaj przychodzi kolejna propozycja. Sprawdź, czy tłumaczenie jest rzeczywiście pilne, czy jest już na już, bo być może wydaje się pilne na pierwszy rzut oka, ale po sprawdzeniu okazuje się, że niekoniecznie. Czasami w rzeczywistości znajdzie się kilka dodatkowych dni, które pozwolą na spokojne tłumaczenie, więc koniecznie to sprawdź. Ciekawa jestem, czy już zlecałeś tłumaczenie, czy dyspozycyjność tłumacza była dla Ciebie problemem, czy dogadaliście się co do terminu bez problemu. Daj mi znać w komentarzu i koniecznie obejrzyj film na temat oceny kosztów tłumaczenia. Link do tego filmu znajdziesz w opisie na dole.